Czemu jesteśmy tacy jaskrawi?
Współczuję twoim oczom, Max.
Ej, bez jaj, no. A spójrz na sam dół, widescreen będziesz miał.
<laughs> Ledwo ręce widzę.
Do... <laughs> Dobra, panowie, witamy, wa witamy was, albo bardziej witam was w Hell Resort H D. E, gramy w horror mapkę, którą graliśmy bardzo dawno temu. Stwierdziliśmy, że sobie nią ogramy ponownie, Max na V R-ku, my bez V R-ka, żeby poczuć ten stary feel starych odcinków z, ze z starymi
Dokładnie. Stare skiety.
Ej.
skietami, starych odcinków z, z YouTube'a.
Zatańcz jeszcze raz, spróbuję, spróbuję to zmimikować.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
Ej, dobrze.
Nie wychodzi ci, Max, musiałbyś się obrócić.
Coś. Aha, bo to było,
Całkiem dobrze.
No, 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 tak.
to, to było tak, nie? <laughs>
A spróbuj. Uuu.
Nie, nie wychodzi mu.
Uuu.
Nie, nie wychodzi mu. Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie.
O, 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 jeszcze.
I to właśnie teraz.
Mm.
Oj nie, to wygląda... Jak, jak tak kucłeś, to wygląda, że jakbyś miał srać.
No się wysraj.
<laughs> Dobra.
Dobra, już mam dosyć tego widescreena.
Uh, objective find five, five cursed medallions and escape from the marked storage door.
No właśnie.
Bonus collect uh, red schools access bonus rooms in the end such as party room and books.
Słyszałem Buenos.
Co mnie kurna
Dobra.
Buenos Aires!
macasz po głowie,
Co? Co?
Buenos.
Co?
śmieciu ty? Widziałem.
Ej, ej, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Kurde.
Idziemy, nara.
Where am I?
E, o!
O kurde, Hell Resort.
Chdy. Hell's Resort Chdy.
Co? Ja, ja nic nie widzę. O, jestem.
Napis. A nie.
Nic nie widzisz, bo jesteś, bo mam, bo byliśmy śle... Ale jest tu kontrast podwiększony, co jest?
Yeah!
To jest to twoje H D.
Fajne, ej, zarąbiście. No piękne H D. Czekajcie, czekajcie,
Piękne, a cztery K.
Storage.
czekajcie, wait, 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 wait.
No.
No.
A, hands trzeba chucken wziąć.
No. Nie mamy chęci, nie da się
Bronie.
Wait.
Other.
wziąć broni niestety.
Fist, nie? O.
Wait, wait.
Nie. Nie da się wziąć broni.
Nie da się.
Czemu ja gry nie słyszę?
Mm.
<laughs>
Musisz kliknąć w Garry's Moda.
Musisz maskę, maskę konia zdjąć i założyć słuchawki. Co to za dźwięk?
Dźwięk.
Param, pam.
Powinienem słyszeć.
Słyszałem to. Kurwa.
Param, pam.
Ej, chucken. Zobacz, co tutaj mamy.
Yes. No dywan! What the fuck?
Dy dywan na biurku.
Kto normalny stawia dywan na biurku?
Na recepcji.
Co jest?
Nie wiem.
O, wait.
O. Where the fun begins. Welcome to Hell's Resort. Czy działa automat? Nie. Mm.
Wait, wait, wait. Spokojnie.
Można, można go popchać, chodź, chodź, pchamy go. Pchamy go, pchamy go.
Co wy robicie?
Do storage'a, do storage'a, do storage'a,
Przestańcie!
Przechodzimy mapę z tobą.
do storage'a. No właśnie.
Przestańcie!
Musisz się ruszyć, kuźwa, nie stać w miejscu cały czas.
Przez... Nie, poczekaj, kurwa!
<laughs> No. Też.
Przejdziemy mapę z tobą.
Czekaj!
Przejdziemy.
Nie!
Nie!
Naprzód!
<laughs> Idziemy.
Naprzód!
Co ty mu robisz?
No pcham go.
Naprzód! Co to jest?
On nic nie
Hello?
Dobra, idziemy dalej, Rocky.
musi robić. Dobra.
Zamknąłem go w storage'u.
Ej, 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 ej!
Bardzo dobrze.
<laughs>
Co ma, co to ma znaczyć?
Rooms jeden sześć.
Wait for me, wait for me, wait for me.
Cyk.
Ja też chcę tutaj widzieć coś.
Już waituję po U. Ej! Ekran się trzęsie.
Pięć medalionów musimy jakiś znaleźć na tej
Wow.
Cu curset, pamiętaj, curset medaliony.
mapie. Curset medalionów, dokładnie.
Pięć medal... Zacznijmy od jedynki.
No, gdzie jest jedynka?
Tam jest, tam, tam jest
A gdzie jest jedynka?
A.
jedynka. O tu.
Dobra, jedynka.
Jeden?
Tu, otwieram.
Wszystkie pokoje.
No dobra, to ty otwieraj.
Uuu, myłocznie.
Zwłoki!
Puszki, kalosze, pudło.
O, martwe zwłoki, z których wyszły kolce przed chwilą, what the
Co jest?
Co jej się stało?
fuck?
E.
Co jej się stało?
Nie wiem, śpi bardzo mocnym snem, ale ma fajne skarpetki, muszę
Czekaj. Jak się...
A nie ma kolca w dupie.
przyznać, takie kolorowe.
<laughs>
Jak to się skakało? O, dobra, wiem. Czekaj. Posuń się, kurwa.
Uuu.
Posuń.
E, ja się nie patrzę, co wy tam robicie.
Już, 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 już. Dobra, pianino.
Yy, profanacja zwłok i tak dalej i tak dalej.
I T D, I T P.
Ja szukam, szukam tego medalionu, który tutaj
I T P, I T D.
A.
powinien być.
Jak to powinien?
Nikt się nie... Nikt się...
Skąd wiesz, że powinien?
No w jedynce, w jedynce musi być, musi być.
Powinien.
Jak jest sześć pomieszczeń?
Ej, a to można wziąć?
Nie, tego nie
Nie.
Nie.
można wziąć, niestety.
Tu nic w ogóle nie można brać,
God damn it.
Jesteś ograniczony, kurde.
żadnych propów.
Jestem mega ograniczony, ale przynajmniej mogę ruszać ręcoma, a wy nie możecie.
A, nic nie widzę. O.
Chyba dwójecka, dwójecka.
Nie potrzebuję ruchu rąk, żeby kuźwa
O!
Hmm.
być jakoś, nie wiem, wyróżniony.
Pranie.
Ubrania.
Beton. <gasps> O no!
Co jest?
O, jest jeden z medalionów chyba.
Co jest?
O!
Widzę coś tam. Tak, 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 bierz go.
Aha, no to w taki sposób będziemy widzieć.
Nice.
Medalion picked up, jeden na pięć.
Ten pan nie żyje, a tam są zwłoki.
Martwe zwłoki! Martwe zwłoki wszędzie!
I klata. I kaktus, o!
Bardzo martwe zwłoki.
O! Chucken. Chucken.
Co, co ty robisz?
Siadam na kaktusie.
Wow. Max, usiądź, Max, usiądź na kaktusie.
Why siadasz na kaktusie?
O właśnie, możesz.
Mogę? Dobra, dobra, idę.
Bo, bo ty masz lepsze animacje niż my teraz.
Idę. Czekaj, on jest tu. O, dobra. A. Okej. Okay. Uwaga.
No. Za tym kaktusem. Trochę do przodu. Do przodu, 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 do przodu.
Wow. No, no, no.
A!
O!
Ała!
O, o, o!
<laughs>
<laughs> W las.
Chyba wbiło się za mocno.
Ała! <laughs> Dobra, where now?
<laughs> Jaka cisza była.
Fertilizer. Co to robi kuźwa fertilizer?
Nie wiem. Trójka.
No.
Trójecka, let's go.
Cyk, trójeczka, czyli medalon będzie się świecił.
To jest... Nie działa.
Mamy
I cyk,
Świe świeciał.
jeden.
trójeczka.
Świeciało.
Mamy tylko jeden na razie, tak?
No.
Okej.
Ta, tylko jeden. One się świecą tak na czerwono troszkę.
Świecają się? Okej. Ej,
Świecają.
Świecają się.
pentagram.
Co to w ogóle są?
Co?
Chucken, czemu wlazłeś w pentagram?
Przypadkowo, przypadkowo,
Ej, ja też chcę.
Zwariowałeś!
przypadkowo.
O, jakie dźwięki, ej, co jest?
Oh no. Oh no.
Uh,
Coś chce przyjść po nas?
I don't know.
Pewnie tak, zaraz coś się pojawi tutaj.
Ja jestem w kolcu i nic mi się nie dzieje.
Nara.
Czyli musimy tu przynieść?
Nie wiem, wydaje mi się, że po prostu puste pomieszczenie to jest.
Trochę mi to w ogóle to miejsce przypomina taką jedną, ten, legendę
Ale...
No.
o dość, dość bliskim
Smoku wawelskim.
<laughs>
community, które składało w ten się, no ludzie się tam składali w ofierze.
Składali się. Co to jest?
Składali się w origami.
I to było, było takie zamknięte, zamknięte community. O, czaszka!
Uuu.
O, bone!
Gdzie masz?
Bonus skull.
Gdzie masz czaszkę?
Ej!
Co?
Podniosłem już.
Co to za ketchup ognisty rozlany tu jest?
A to może nie tylko medale, tylko różne artefakty trzeba znaleźć.
Yy. Nie, właśnie czaszki, jak tam było napisane, odblokowują nam
O.
No?
bonusy.
A, okej. A gdzie jest reszta medalów?
Dzień dobry.
Nie wiem, trzeba się rozglądać.
Dawać medali... O!
O, Jezus!
Co? Co? Co?
Przeszedł przez
Uuuu.
Co?
zamknięte drzwi, chłop.
Co?
Coś tu przeszło.
Coś tu przeszło.
Jest medalion!
Masz medalion? Dobra, bierę go.
Biorę.
Dobra, dwa na
Dwa na pięć.
Nice.
pięć.
<laughs> Co to robi kosiarka?
A pięć dopiero.
<laughs> Właśnie, co to robi kosiarka?
W kiblu.
To mnie zastanawia. What the fuck?
Jest kibel, dobra.
Ho?
Ho!
Okej, tu, tu, są, tu, są jakieś, tu są jakieś drzwiczki jeszcze.
Aż ty
To
Co jest?
chamie.
nie idź bez nas.
A! O matko!
O, kolce.
Co jest?
Kolce, kolce mnie przebiły prawie.
Przez te drzwi nie przejdziemy oczywiście.
Nic więcej nie ma.
O, działa.
O.
O.
O!
<laughs> Tam już nic nie ma?
Nie.
Nie, już nic nie widzieliśmy ciekawego.
Hmm. Ej!
Ci co?
Co?
<gasps> Moja lalka!
Lalecka.
Lalka, ale nie może jej podnieść.
Nie możesz jej, nie możesz
No!
Nie, nie może jej
jej podnieść?
Nie mogę, nic tu nie
podnieść.
O!
można podnosić.
Masz zabronione, nie wolno ci się opiekować
Mm.
Szóstecka!
lalkami.
Mm.
U.
Szóstecka.
Jest radio.
Radyjko, włączaj.
Czy generator, nie wiem.
Jest radio. Halo?
To, to ci wygląda na
Halo?
Halo, w dupę walo.
generator.
Nie wiem, to, to wszystko może być ten.
Halo, kurwa!
Czy ty określiłeś jego płeć?
Uuu.
Nie, trzeba nastroić chyba. Halo? A... Nope.
Nie.
Okej, zepsuło się.
No i się, no i się zepsuło.
No i...
Eee. I na co to było?
Czekaj, rozglądam się za sofami, być może gdzieś te czerwone czaszki leżą.
Ty no, nie ma... Nie ma więcej medalów.
Hmm.
Powinny być. Powinny być.
Nie ma więcej medalów.
A tutaj? Bo tutaj otworzyłem, ale nie poszedłem dalej.
A tutaj co było? O właśnie, o właśnie,
O.
To tu chyba kółeczko robimy, jak wracamy, ta.
o właśnie. O, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Ta, ta, ale nie byliśmy w storage'u.
No.
Właśnie, wrzuciliście mnie do storage'a, ale nic żeśmy nie...
To musi, tak, to musimy się wrócić.
Chodźmy do storage'a, jest.
Storage. A tam trzy medaliony.
Może tak być.
<laughs>
O, bu.
Coś, co się pchacie? No uuu.
Pentagram! Ja chcę,
Halo.
E,
ja chcę, ja chcę!
O, to można otwierać.
O.
o, to można otwierać.
O.
Jest.
O, czaszka!
Bierę ją.
U, dwa na pięć. A tu pudła.
Nic więcej tu nie ma?
Nothing.
Uuu.
Nothing. Wózek.
Hmm.
Skieł. O!
Uhuhu!
To? O, na wózku pewnie był.
Okej, tego się zlękłem. Mam usiąść na nim? No dobra.
<laughs> Po to jest
Zlękłeś się?
Nic się nie stało.
wózek inwalidzki, żebyś na nim siadał, ty inwalido.
Uuu. Ale on się tak przemieścił szybko w moim kierunku.
Hmm. Tak.
<laughs>
Chyba jeszcze tutaj patrzę na coś, ale nic tu nie widzę.
Czyli nic w storage'u więcej, tylko czaszka.
Tylko czaszek, no.
Mhm.
Tylko czaszka była.
No dobra.
Dobra.
Tutaj, tutaj są jeszcze drzwi jakieś.
Tu są drzwi jeszcze. Chodź, Rocky.
E, where, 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 where? A tu, tu.
Tu, wróć się, wróć się. Tu są drzwiczki, no.
Ale duża mapka.
Mhm.
Bardzo duża, jest komputer.
Otwarta bym nawet powiedział. Silnik.
Hmm.
Wszystko tu mamy.
Idziemy, idziemy. La la la.
Dobra, nie ma jumpscare'a, już się wzlę... już się bałem, że
La la la.
Już w, w, wlękłem.
będzie.
Ale jest kibel.
Zwlękłem.
Kibel, w kibelku coś jest? Nie ma nic w kibelku.
<laughs> A tu medalion.
Nie można spuścić wody dwa na dziesięć.
Heh.
Would not play again.
Przez, przestań. Widziałem, co chcesz zrobić, chamie pasiaty.
Mm, no dobra.
Ja?
Chłops.
Skąd? Ja chciałem?
To ile mamy medali? Trzy czy dwa?
Dwa.
Dwa i dwie czachy.
Tylko dwa! O Jezu.
E, to tutaj chyba można przejść.
To są siedem.
To są roomy.
Aha, nie można.
Zamknięte.
Jeden.
No to jedyna ścieżka to tędy.
A to są roomy.
Ej!
Czekaj, tu mamy ten.
Patrzcie w górę! Tam w, na górze, tam na górze
Co w górę?
Ty, tu jest rozkład dosłownie tego.
też można tam iść.
Mhm.
Rooms, kitchen, security, dining room, laundry room.
Jest!
To tylko w lewo.
Idziemy dalej.
No, no, no. Tu coś jest.
A tu?
Laundry room.
Laundry.
Laundry room, okej.
O, uuu.
O, fuck.
The
The
The Devil's
Devil's Flower.
Devil's Flower.
Flower.
A tu jest otwarte.
E?
A tu jest jakaś zagadka, tu jest zagadka,
Oh
The sinful
musimy znaleźć chyba, nie?
no.
one was shivering, waiting for the Lord above, uh, up above, perish him.
Up above. Hmm.
A tu jeszcze coś jest napisane. First was the...
A, dobra, są podkreślone. Up, no, up, south.
Okej.
Yes.
West. To jest west.
Ale, ale kolejność?
West, first was the righteous man whose heart rotted in south.
South, czyli południe.
Um,
Czyli góra i południe, ale coś jeszcze jest napisane w kiblach może?
No, mówię, że, że tu jest west. Chucken.
które ja robię?
West.
Czyli pierwsze to jest południe, no bo first was the righteous man.
Dół, dobra. Dalej.
Uh, then he did west.
Yy.
To jest zachód.
Zachód. No.
Mhm. Później góra.
Ja, wy, wy to musicie zrobić, bo ja nie mogę trafić dokładnie ręką.
Dobra, to jeszcze raz. Jak, jak dokładnie?
Dół. Dół lewo.
Dół.
Dół, lewo, góra i południowy wschód.
Dół lewo góra.
Południowy wschód.
Tak.
Czyli prawy dolny.
Tak.
Jest.
Działa.
Jej! Południowy wschód.
No tak, dobrze, dobrze.
Dzień dobry.
Tu się, tu się zamknie chyba.
To jest pralnia. Tu można prać ciuchy.
To się da otworzyć? Da się to otworzyć.
Uuu. A tu giga pralka.
No tak, bo to jest faktycznie.
Rozglądajcie się za czaszkami, bo one są po, też poukrywane, nie?
What the fuck?
No ja to gówno widzę.
No, było grać na V
Consume less?
O!
R-ze?
Pranie.
Po co
Yy.
Mój najgorszy wróg.
kłócasz chucken?
Ja już nie pamiętam kompletnie tej mapki, powiem wam szczerze.
Biohazard. A ja pamiętam.
No właśnie o to, o to chodziło. Czekajcie, bo tu jeszcze było jakieś przejście. Tu,
Mm,
War, war, war.
tu i tu są drzwi.
a, czyli kółko robimy. Ta, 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 ta. O.
Oh my god!
Eee.
Uuu, uuu, krówki.
Krówki, fuj!
Mu.
I jest medal, jest medal, jest medal, jest medal.
Sympatycznie. Jest medalion, dobra.
Mu. Mućka. Dawaj, na milkę przerobimy je, tak?
trzy na pięć. Czuję się trochę jak w
Fuu, co tu się dzieje?
Hmm.
Devour, dosłownie. Że po kimś znowu sprzątamy.
Nie mów tak. Nie mów tak.
<laughs>
Żadnego Devour.
Eee.
Dobra, czyli w laundry było...
Tutaj.
Tak, to musimy się wrócić.
Zerkam się za czaszkami, no ale...
Prawo, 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 prawo.
Czaszki nie są obowiązkowe w sumie.
No nie, nie są.
Tak, tak.
Czyli tu już na górę, okej.
A ja chciałbym mieć ten bonus, ten party room i tak dalej i tak dalej.
I co dostaniesz? Na, napis. Gratulacje użytkowniku.
Co jest?
E.
What the fuck was that?
Co?
I don't know, what was that?
E?
Co to był za śmiech?
To nie
Dining room,
Dining room.
ja.
let's go, let's go, let's go.
Dining room. Ale tu porozwalane.
Uuu. No burdello lekkie.
Kurde, ale to było dosłownie zamknięte społeczeństwo tutaj, dosłownie.
A tu Chica.
Typowo.
Ej, ej, da się podnosić.
Co ty robisz? Ej, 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 uspokój się!
<laughs> Tylko kliknąłem, ja się nie spodziewałem.
Kurwa!
Uuu.
Co, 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 co,
Ej, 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 co jest? Co jest? Co, co, co?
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 Ta krew się pojawiła tutaj nagle.
Ja usłyszałem
Sorry, mam okres.
Ślady krwi tak poleciały.
dźwięk taki dość głośny.
Tak! I się robiły ślady tej krwi. O.
Sorry, to ja mam okres.
Czaszka.
Bierę ją.
Bierę.
A tu zimno, fu, ojejku.
No, trzy na pięć, dobra.
Bry, zimno.
Brrr.
Nie chcę tutaj.
Kurde.
Chciałeś mnie zamknąć, chamie, ty.
O, jest jakiś ambiencik teraz.
Padaj.
No Rocky, przestań się bawić tą półką pieprzoną.
Weź to stąd. Weź to, kurwa. A cześć, rzucę go.
To jest jedyny, jedyna rzecz...
E, ała!
<laughs> Jak rzuci.
Au!
Ała, ała, oberwałem sam. <laughs>
Jedyna rzecz, którą mogę podnieść. Dobra, czaszka Chiki zdobyta.
Aha.
Mm.
Uuu. To jest...
Eee.
Czekajcie, najpierw chodźcie tutaj, potem pójdziemy do pubu.
Nie, to, to, to jest właśnie zamknięte pomieszczenie jakieś.
No, takie małe.
Czaszka kolejna, nice.
No, widzisz.
Gdzie?
Tu.
A, mo, a to tam.
O, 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 o,
Oj, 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 uważaj, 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 uważaj! Uuu.
Ej, że to nie zabiera damage'a.
o, o,
Ostrożnie, a powinno.
No.
Dobra, idziemy do pubu.
o.
Pub.
Nie zabiera damage'a.
No masz sto.
O, jaki ładny. Ej, pub jest ładny.
Powinno zadawać damage, a nie zabierać damage.
Mmm. No, słowni...
Zabiera damage, daj mu spokój.
Ten, ten co, się, co najbardziej ze słownictwem ma problemy.
Actually... Czekaj, Rocky.
Radyjko, panowie.
Actually...
Actually.
To zabi- nie zabiera damage, kurwa.
Radyjko!
Co tu gada?
<laughs> Radyjko? Chłopaki.
Pozytywka.
Mam medalion.
Czemu to jest kukiełka ze FNAFa?
Nie, Kukiełka z FNAFa ma inny dźwięk.
Co masz? Medalion?
Mhm.
Pokaż.
W kuchni był.
A ja
O,
A, a, wzią
słucham
tu sobie stał.
a wziąłeś.
melodyjki w radio.
Ta.
A wzi wziąłeś już?
Wziąłem.
Dobra.
Wzi wziąłem, zewziąłowałem.
Nie wyjdziesz. Ha, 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 ha.
O ty chamie.
Jesteś, jesteś uwięziony.
<laughs> Twój spell nie działa.
Serio? Wow.
Coś się dzieje z tym, z tą muzyką.
<laughs> You shall not pass. Halo, co jest z tym głupim radiem?
<laughs>
<laughs> Nie bij radia, ma uczucia.
Halo, kurwa! Zamknij się! Dobra, chodźmy do...
Co jest głośniejsze to jest w ogóle.
Ej, bo ja zacząłem tańczyć. Ej.
Ej, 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 ej! No, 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 no.
Okej.
E, I się popsuło.
That was interesting.
Chodźmy do Men Woman. A czemu womansy są odwrotnie tutaj
Demon Woman.
Uuu,
napisane?
Eee, fu, ja to prawie w to wdepłem.
ale ktoś tutaj nie trafił kompletnie do kibla.
Co tu się stało? Co tu się
Yy,
No i chodzisz po tym.
kurwa stało?
musisz potem deptać, serio?
Czekaj. Czekaj, kurwa.
Nie! Nie! Nie, zostawiamy go. Nie chcę to sprzątać
Dobra, zostaw,
Ej!
sam.
niech se, niech se tam robi.
Nie zamykajcie mnie tu!
Będzie śmierdział.
Nie! Nic nie widzę. Nie zamykajcie mnie tu, kurwa.
Masz pecha!
Uduś się tymi smrodami tam.
Kurde.
To ile mamy tych medalionów?
E, cztery
Cztery.
Cztery.
medaliony i cztery czachy.
Okej, to gdzie teraz mamy iść?
Czyli tu.
Tu, tu byliśmy. Tam się wracamy na wprost.
Eee, no właśnie, bo tu...
Otwórzmy.
A tu na górę, tu na górę, tu
Tak, no to na
A tutaj na górę,
na górę, tu na górę, na
górę.
Rocky, chodź.
górę, na górę, na górę, na górę.
O, jakieś pomieszczenie po środku.
Dobra, drugie piętro.
Eee!
Eee, ale...
Co to jest?
Eee, brada, eee.
Eee.
Ku to jest kupa figuryny, tak w ogóle, nie?
Let me tell me something, brother.
Ta...
Le...
Fu.
Czekaj, to tak powinno być. Czekaj.
No.
Otwórz Rokiemu. Ot otwórz mu.
Dobra.
Co za pipa.
Let me tell you something, brother!
Something, brother.
Wow.
<laughs> Powinieneś tamtych Hulka Hogana teraz robić.
Kolejne, kolejne te pokoje.
A ja nie umiem, nie wiem, co on robił. Jakiś, jakiś tak robił, coś tak, kurwa, nie wiem.
Za, za uchem, że... Yy.
Taki, a kurwa.
<laughs> Strzelał z ucha.
I don't know. Nie pamiętam. Dawne czasy.
Eee,
Uuu.
W C W Nitro.
tu nic nie ma. W C W.
Ej, ale fajne krzesło na środku pentagrama. Chcesz się do niego, Max, zbliżyć?
Ja chcę, ja chcę!
Hmm, właśnie tak niepewnie się czuję. Dawaj, Rocky. <laughs> Oh, fuck!
Yes!
Oh my god! <laughs> Aż się z daleka przestraszyłem.
Aż zacząłem
<laughs>
<laughs> Okej.
tańczyć.
Okej,
Z
Dobrze,
widzę.
wrażenia.
dobrze, dobrze, Rocky, tak.
Uuu, to jest na odstresowanie się.
Poro porozciągaj się, tak, odstresuj się.
Uuu.
Yep, yep.
O, a.
Wdech, wydech. Bardzo
Uff, dobra.
Wdech, wydech.
dobrze.
Ciśnienie musi
Ej, czekaj.
Uuu, już zeszło.
zejść.
Poczekaj na nas.
Gdzie poszliście?
Ósemecka. Do ósemecki idziemy.
Yy, nie podobał mi się ten śmiech. Co, co,
Ej!
Ej, co?
co, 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 co?
Gówno.
Gunwo. Jest czaszka!
Zjedz je równo. Czaszka.
Bierę czaszkę.
Jest, pięć na pięć czaszek.
Jej! No i co będziesz miał za to, Chucken?
Dobra, jeszcze jedno. No na końcu dostaniemy coś. Dobrze, dobrze.
Bonus.
Bonuseł. Dziewięć. Dzień dobry.
Where is medallion?
O! Jeszcze raz, dawaj, dawaj, no dawaj. Porozciągaj się, dawaj, tak, no. <laughs>
Oh. Oh.
Będzie, będzie dobrze, spokojnie.
Oh.
Okej, okej,
God
Oh.
Rocky.
damn it!
<laughs>
Oh.
To może teraz ja pójdę pierwszy.
Oh. Oh. Dobra, gotowe.
Dziesiąteczka. Później pójdziemy tu.
Uh.
No później pójdziemy tu. Czekaj, najpierw dziesiątka.
Aha, okej.
No i cyk dziesiąteczka.
Cyk dziesiątka.
I cyk, dziesiąteczka. O, coś tu będzie, patrz. O, fuck off!
Co to było?
Co? Co?
Oh,
Ja nie zauważyłem.
<laughs> Nie topery?
fuck! Nie, jakiś cień na mnie pobiegł. Cie, wielki cień
Ostry cień mgły.
Jejku, przytulić cię.
mgły. Ostry cień mgły, tak. Idę, uciekam stąd.
<laughs>
Teraz tu, dobrze.
jedenaście?
Halo?
Mm.
jedenaście, ale czekaj, czekaj.
Fajne, śmieszne jest to, że te, ten, ten, y, jak się to kurna nazywa?
No, o, rezydencja?
Żyrandol się
A.
Żyrandol.
świeci w ciemności.
Bardzo, bardzo śmieszne, tak.
Bardzo, bardzo fajne. W sumie to, to jest dobrze, że dodali to w wersji H D, tak.
Medal!
O, medalion ostatni.
Tak, bardzo. Bier.
Mogę ja wziąć? Mogę ja?
Możesz wziąć.
Mogę ja?
pięć na pięć.
Jej.
Brawo. I co teraz?
Jej. Wziąłem. pięć na pięć?
No. You feel evil approaching.
You feel evil approaching.
Ej, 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 ej.
A może do dwunastki?
Do dwunastki jeszcze chodźmy.
Chodźmy do dwunastki.
Co?
Co jest?
Eee.
Co?
A!
Oh my god!
Eee, tak?
Kuźwa się nabieram na to.
Fuck! O!
<laughs>
Ej, on tu wlazł przez ten teleport.
God
Dobra, evil approaching.
damn you!
Dobra, chodźmy stąd.
Ale czekaj, jeszcze czaszkę jedną trzeba znaleźć.
Mamy pięć, jest.
Już mamy pięć na pięć.
pięć na pięć czaszek? A to
Tak.
Tak.
był med... To był medal!
Nie, to czaszki też mamy.
Ale my, ja już znalazłem piątą czaszkę.
Tak.
A, okej, dobra, dobra. Czyli musimy iść co, na dół do pentagrama?
Ta, na dół do pentagramu.
A, a nie lepiej, no właśnie.
Do tej całej... No serio? Wow.
No masz kolana.
No co? No najlepiej!
Mam kolana. Gdzie, gdzie, było, gdzie było to przejście? Storage?
Eee, właśnie nie pamiętam. Chyba w Storagu, no?
Trzeba zobaczyć, no, no, no.
Storage, ta.
Nie.
O, jest, jest,
Otworzyło się, tak.
Oj, portalo!
otworzyły się. Portal.
Portalo, portalo. Let's go, idę pierwszy.
Dobra.
Eee, oh fuck.
E, nic nie widzę.
Oh fuck.
Nie ma nikogo. Panowie, gdzie jesteście?
Ej, ja też was nie widzę.
Nie, jesteśmy sami!
O, good luck, have fun.
No!
O, jest.
No! Co jest? Nie wiem, co się stało!
Mm.
Co to było? Mapę widziałem przez chwilę. Oh my god!
Ty też to dostałeś, Chucken?
Jumpscare.
Takie głośne jebitnie?
Tak, też to dostałem.
Ale ja nawet...
Tak, głośny nie jumpscare.
Ale,
Chyba tutaj musimy zejść.
O matko.
ale ja nawet zdjęcia nie dostałem!
A tylko dźwięk.
Tylko mapę, tylko dźwięk i ma...
Uuu. O, o, Rocky!
Ej, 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 ej. Nar...
Rocky!
E?
Pobiegł za tobą, Max.
Za mną to biegnie!
Ja se, ja se spadłem.
Tak, za tobą biegnie. <laughs> Uważaj, Rocky, bo tutaj coś biega.
<laughs>
O fuck.
Ała! On się przestraszyłem.
Ale to jedno czy więcej?
Chyba jedno.
Jedno. O, jest za nami, za nami! Rocky! O!
Eee!
Co się stało?
Zabiło mnie.
Czego cię zabiło?
Jak bumpuje śmiesznie.
Oh god, oh god, nie wiem, którędy iść.
<laughs>
E, gdzie był ten storage?
E, do tyłu.
A tu, tu, tu.
<laughs> Fuck off! No a!
<laughs>
Co mamy tu zrobić?
E, czekaj, możemy tu zostać.
Co mamy zrobić?
Nie wiem, uciec.
Nie wiem, coś trzeba zrobić. Są gdzieś skrytki, pamiętam. Mam takie prześwity.
Ale my jesteśmy...
Mam takie prześwity.
My jesteśmy dużo wolniejsi od tego.
A!
Mam skrytkę?
Muszę, po... Muszę poczekać, aż to przejdzie.
Chucken.
Tak.
Jestem w dupie.
O, przeszło, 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 dobra.
Chodź tu, chodź tu, Rocky tu, do mnie, do mnie, do mnie. O, idzie to tutaj, wow.
Wait, wait, wait.
Co to kurna jest?
Nie wiem, jakiś kuba krewetka.
Uuu. Szczur!
K krabąszcz.
Krewetka to jest.
Krabon.
Krab, chciałem powiedzieć krabą.
Krabąszcz.
O, idzie do mnie, idzie do mnie.
Krabonszcz.
No, zostaw mnie, zostaw mnie.
Ej, to gdzie mamy iść?
Y, idę za nim.
I don't know.
Idę za nim, idę za nim.
Ej, bo szczerze nie ma tu wyjścia.
Yy, tutaj trzeba jakiś kod wpisać, panowie.
Gdzie?
cztery D, cztery D znalazłem.
Yy, dobra, to alfabetycznie.
cztery D.
cztery D.
Znalazłem cztery D, trzeba znaleźć...
dziewięć C.
dziewięć C, czyli coś, coś, dziewięć cztery.
Oj, zaraz mnie dorwie coś.
Słyszę to.
siedem B!
O!
A!
siedem B!
Idzie, idzie za mną! No dobra, nieważne. siedem B?
Zapisujcie, zapisujcie, zapisujcie to sobie.
siedem B.
Dobra, siedem cztery dziewięć.
siedem.
Fuck, zaraz mnie rozwali, zaraz mnie to rozwali.
siedem dziewięć cztery chucken.
Okej.
dziewięć, dobra, dobra.
Czyli jeszcze A trzeba. Hmm.
Fuck, fuck, fuck.
Gdzie wy to znajdujecie? Na ścianach gdzieś?
Na ścianach, no.
Na ścianach, na ścianach, na ścianach. U, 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 gdzie to jest?
Yy.
O, tam jest jeden, tam jest jeden, tam widzę jeden. Tam. Tam, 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 tam gdzie pokazuję
Gdzie, gdzie, gdzie?
jeden, jeden A, jeden A.
palcem. O, uważaj! Chucken! Uciekaj!
jeden A.
Po, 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 po.
Uciekajcie!
Gdzie tu się wpisuje to?
To jaki jest kod?
Idzie za nami cały czas!
Eee, już, już.
To jaki jest... Rocky, Rocky, szybko. To jaki jest kod?
Jeden...
Jaki jest kod?
jeden siedem dziewięć cztery.
Yy...
jeden siedem dziewięć cztery.
Wpisuję, wpisuję. Jeden, siedem, dziewięć, cztery, enter. Otwarte, otwarte, chodźcie.
Where?
A gdzie to było?
No właśnie!
To gdzieś przy, przy krawędzi, musicie biegać przy krawędziach.
O, zaraz nas to dorwie.
Jaki... A, tu.
Tu, tu, chodźcie, chodźcie.
Hey, yo.
Dobra.
A jak ja mam... Jak ja mam wejść? O, dobra.
<laughs> Jak się, jak sunął do góry?
Wchodzę.
<laughs>
Wchodzę.
O, o, czy, czy udało nam się uciec?
O! Jest! Jest! Wyszliśmy. Jest!
O, oby nie copyright.
Okej.
Czemu to jest muzyka z powrotu do przyszłości?
<laughs> Jej!
Jej!
I potężny jumpscare na koniec.
Wow. Wow.
Hurra! Udało się! I co?
Whee!
Udało nam się uciec z Hell Resortu. You have escaped.
You have a stop it.
Czekaj, czekaj, bo mamy czaszki.
A no.
Mamy czaszki, zaraz.
A, bo jeszcze y, tego, tego trzeba zerknąć.
O, właśnie, patrz.
Party room, toilet, boobs dicks!
Idziemy, idę do party.
Bubs
Idę.
No.
Dix? He?
Dix, Dix Room, idę do Dix Room. To było tutaj.
Ja też, albo nie, ja do boobs
Czy to będą...
Dix Room.
room.
Aha.
Czy mogę to pokazywać?
<laughs> Aha. Aha.
Wow.
A.
Rocky, chodź tu.
Um.
Chodź tu.
Chodź do Dix Room.
Um.
Chodź do
<laughs>
Co?
Dix, chodź do Dix Room.
Czy to jest to samo, co, co myślę? Tak, tak.
Chodź do Dix Room. <laughs> Dobra. A toilet, a toilet room? Idę do toilet room.
Skibidi będą.
Nie, to jeszcze nie ten czasy.
To jest toilet room. Jest! Ohoho!
Ale gówno.
O, ale zapchany kibel.
Chucken, warto było zbierać te
Fuu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
czachy?
Ej, chłopaki, patrzcie.
Nie, nie, no, no, nie patrzę się na to, nie patrzę się na to.
No, no, ja się nie patrzę. Chodź, Chucken, do boobs room.
Dotkłem. Boobs room? O, ja chcę do Boobs room.
Bubs.
Gdzie jest Boobs room? Party room i Boobs room.
Ja,
Idę.
Czekaj, zamknę, żeby Ma Max nie widział.
Gdzie? Lewo, prawo?
No masz znaki.
Boobs room. Jest, idę. Idę.
Witamy w boobs room.
Jest! Jakie du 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 du! Tutaj też!
ja
Du du du
Du, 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 du.
pierdzielę.
du! I tu du du du! Boobs
Du, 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 du,
Party room.
room!
du.
Dobra, idziemy do party room, ostatni.
Du.
Jest!
O, wow.
Jest party room. Włączaj muzę. Co to jest to? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
O nie.
O no.
No! Ja pierdzielę, nie.
No eee, wyłączyłeś taką fajną muzę.
Ej, no my tu disco. Ej, tu, tu jest coś za zasłonami, Max.
O, to jest spoko muzyka.
Hm. Co tu mamy?
Uuuu.
O, dobra, panowie.
O!
Zostawiam. O fuck.
Le...
<laughs> Zostajesz
<laughs> No
Oh
z nami,
chodź!
fuck!
zostajesz z nami.
Oh fuck!
Chodź, chodź!
No! No!
Zostajesz z nami.
No! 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 Mm-mm, mm-mm.
Nie wychodzisz stąd.
Wychodzę stąd.
Kurwa!
<laughs> Która to, która to była nuta?
<laughs> Nie umiesz się bawić.
Co to jest?
To jest włas jakiś. Odsuń się, może to się otworzy.
Nie można, nie można go otworzyć.
Włącz tą muzykę, bo ja nie umiem.
Hmm.
O.
Ona jest może copyrighted, dlatego ja jej nie, te nie słucham.
Ej, chłopaki, udało się otworzyć.
Ej!
Lol. Co jest?
Jak? Co?
Króweczki!
Musiałem poklikać kilka razy.
Oh god.
Serio?
I don't, I don't wanna, I don't wanna, man.
No. Ej.
O!
I don't wanna, man.
O, brada!
<laughs> To
Obrada.
Jeszcze ta muzyka u
fajny party room.
Yy.
góry.
Ej, ja, nie, ja tam nie idę. Ja się boję.
Oh god, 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 co tu się...
Chodźmy, chodźmy.
Nie, I don't like it. Fuj.
Eee.
Fuj, brada, yy.
Broda, yy, what the, yy.
What a, yy, brada, yy. Ej, za długi ten korytarz jest.
Zwęża się. O no. Autentycznie się boję.
Wciul się zwęża. Nic nie widzę, tylko wasze dupy.
Ja widzę freedom.
Pokażcie mi coś, no pokażcie mi coś, nic nie widzę.
Freedom.
Idziemy do Freedom, let's go.
Tu będzie jumpscare ultimate, boję się.
Ech. Ach. Ale będzie...
Nie mogę, nie możemy, nie jesteśmy w stanie.
Idź, kurwa, tam!
Nie jesteśmy w stanie.
E.
Jak to? Freedom!
Darmowy dom.
Ech. Ech.
Nie da rady.
Jak nie można tam?
Za grubi jesteśmy.
Nie można tam!
Nie można nawet no clipem.
Naprawdę!
Te.
O, ale pic na wodę.
Ale to jest głupie.
Pic na wodę, fotomontaż, kurwa.
Pic na wodę fotomontaż.
Eee.
Ech.
<laughs> Szczury słyszę.
Ech.
A ty, ten jak kuca.
Miało być freedom i...
O.
Miało być freedom i dupa. Ech. O, już można wstać? Już można wstać?
Nie, jeszcze nie. Teraz.
No on już mógł. On już mógł. O, dobra.
Ale mi rozwalają te krowy.
<laughs> Jak ty biegniesz w ogóle? What the fuck?
Ja kurwa, normalnie, daj mi spokój.
<laughs>
Idę potańczyć, chociaż kurwa na koniec.
Nie.
Yy. Obrada, yy. Woo!
Nic innego tutaj nie mamy,
What the shit?
Zarąbiście!
no dobra.
No i nic więcej nie ma.
To był Hell, Hell, Hell Resort.
Piękna! Hell Resort H D!
Ja nie pamiętam, kurczę, jak ja nazwałem w ogóle ten odcinek, bo, bo było ich dużo.
Ej, to... Czemu to...
What the fuck?
Czy mam... Wyłączyłeś mi podłogę? Dlaczego mi...
Jak ci podłogę wyłączył, co?
Włącz mi dance floor, kurwa!
Ja ci nie włączyłem nic!
<laughs>
Kto mi wyłączył dance floor? Rocky! Jak w... Gdzie wyłączyłeś dance floor?
C i usuń.
Aha!
O, wow!
<laughs> I radio też mi usunął!
Wow, żeby ciebie, kuźwa, coś nie usun... Wow!
Nie no, teraz usunąłem.
Eee. Idź się usuń, kurwa, idę stąd.
<laughs>